Siema widzowie. Dzisiaj zagramy w Brawl Stars. Dawno nie było filmów, więc warto zrobić. I dołączajcie. Albo nie, dobra. Kim chcę zagrać? Edgarem? Nie. Dogiem? Nie. Dobra, Griffem zagram i tyle. Dawno nie było filmów, więc was przepraszam. Może jeszcze sobie pogram na rankingowym. Dog. Nie, dobra, dobra, nie. Nie będę się teraz mieszał. Dogu. Dobra. Nie ma. Typa. Dobra. Aj, zginąłem. Da sobie radę, bez przesady przecież. Dobra. No gdzie ty idziesz? No dobra. Dopiero ten odcinek trwa minutę? Nie, dwie minuty. Ale szybka ta runda. Dwie minutki tylko. <clears throat> Dobra, w ogóle niedługo wbijam siedem koła. No dobrze. Dobra, odbierzemy tutaj dziesięć gemów. Bo jak widzicie, u mnie z gemami jest słabo. W ogóle zobaczymy, czy coś jest w sklepie fajnego. W ogóle powiedzcie mi, czy to się opłaca za taki karnet. W ogóle opłaca się za taki karnet sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści pięć złotych płacić? Nie. Nie, nie opłaca się. Dobra, bierzemy. Dobra, już tu mamy. O, jestem z kiełem. Czy najbardziej O P zadymiarz?
Ja w ogóle zdobyłam szybciej za, zadymiarzy niż pucharki. Bo miałem trzydzieści sześć, a już mam trzydzieści dziewięć. A mam dopiero sześć koła. No prawie siedem. No kurde, jeszcze tych tu brakowało. Dobra. Ja dwóch zabiłem? Aha. Kurde, Griff to Sigma. Dobra, ale... O nie, dobra. Osiem dołek. cztery, cztery. cztery, cztery, cztery. Hmm. O nie, no gdzie ty strzelasz? No, fajnie utknęłaś, nie? Fajnie, nie?
It's a bling thing.
Fajnie? No, co myślałaś? Dobra, jeszcze trzy drużyny zostały. Dobra. Ja wiem, że... Dobra, oni byli razem. Dobra, wielkie starcie już mamy. Baby shark. Co? Co ty tak uciekasz? Nara. Nara, nara. Dobra. dziesięć pucharków. No i siedemset. Dobra, niedługo wbijamy te siedem koła. Jeszcze pięćdziesiąt pucharków i będziemy mieć star dropa jakiegoś. Ciekawe jakiego, nie? Dobra. Gramy znowu. Kurde, dopiero pięć minut. <clears throat>
five percent discount on selected items.
No. No uciekaj ty pam, głupia jedna ty. No. Co za... Ja pier...
You break it.
O, nie wierzę po prostu, nie? Po prostu nie wierzę. Kogo mi trafiło. O, przynajmniej z Max jestem. Ej, myślałem, że jestem Kenji, jestem. X D.
Try. You buy.
Dobra, nie, nie, teraz to będzie...
Only a minor setback.
Mm. Dobra, nie, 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 nie. Zanim stracę wszystkie pucharki. Dobra, gramy na rankingowym. Pozbieram sobie to. Dobra, jakaś nagroda. Co to jest? Star Drop. Gówno jak zawsze. No nie wiem, knockout? Nie. Dobra, biorę ten rankingowy. Dobra, wybieranie. Dobra, Colt. No dobry mam skład. Ja mam Edgara jeszcze, Jezu. Dobrze. Klejnoty. O kurde, ale oni mają... No ja pierdyle. Najlepsze to, że Edgar jest najlepszy w kampieniu. To jest plusem u Edgara. Więc u nas jest dużo plusów. Ej, czy ten Frank miał ulta, a ja go akurat rozwaliłem? <laughs> Ej, typ miał chyba... Nie, nie miał chyba ulta. Bo nie, on tak skacze zawsze, więc chyba nie. Nara. Dobra, hyperka. Hyperka mam. Muszę sobie podładować ulta. Snajperkowa. Kita? Ej, ja, ja nie, nie widziałem w ogóle tu kita. Tak szczerze.
Dobra. W ogóle tu kita nie widziałem. I, A, A, I, A, U, A. Dobra, pięć kili miałem. Złoto trzy. Nie, niedługo diament. Dobra, po diament lecimy.
Oh, another customer!
Dobra, w karnecie. O, rankingowy star drop. O, fajne. Ja chyba sobie go założę, nie? Założę sobie go. Nie, nie tu. Gdzie on jest? Ja mam taki spray? Aha. O, taki mam. Albo tu sobie założę ten. Tu sobie założę ten. Tu sobie założę ten. Dobra, będzie. To zaraz sobie założę. Dobra, Edgara ja muszę wziąć koniecznie. No Enzo dalej. Enzo Fernandez. No dalej. Lecimy. Też zbiorę. Widzowie. O kurde, my mamy typa ze sławą. Ja. Ale jaja, o bombę.
Leave me alone. Too much tryharding.
Ej, oby, oby, obyśmy wygrali. No,
Back on the grind.
no bez jaj, my mamy typa ze sławą. Więc jakby się nie oszukujmy, nie? Nie no, w sumie no wygraną pewnie mamy w skrzyni, nie? Oni mają dwóch spajków? A nie, bo to jest ten, dobra, pomyliłem się. Dobra, dwóch naraz. Chyba.
Leave me alone.
Siedem. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Hiper, hiperka mi się ładuje. Jakby to. Co ja robię?
Leave me alone.
Czy ja w ogóle myślę? Hihi. Fajnie. Dobra, tylko dwa kila to... A, a to nieważne tam.
Oh, another
Dobra, widzowie, ja już kończę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ym, no, nara. I czekajcie na kolejny film. Nara, ser.